8:30 się zagapiłem, jeszcze drugi film może mi wyjdzie, słuchajcie, nie? Więc tak jak było z Barneyem, tak jak z tym nieszczęsnym redaktorem z Radia Z, ja cię kręcę, jaki to musi być człowiek pokroju chyba Bogutka Szczocha faktycznie, to pseudodziennikarze, nie? Piszę mu w sprostowaniu, że hiena cmentarna, hiena dziennikarska, że będę go nominować do tytułu roku hieny dziennikarskiej, bo wziął dwóch psychicznie chorych, leczonych odwykowo pacjentów, czyli Hejcika i Barneya na wywiad. I dla wyświetleń łyknął wszystkie te ich farmazony, kłamstwa i wymysły, nie zadając pytania, dlaczego to oni chcieli zamknąć z zemsty Kononowicza w szpitalu czy w DPS-ie, żeby go zniszczyć tak naprawdę, no wbrew jego woli. Z zemsty za to, że nie chciał z nimi nagrywać filmów, tylko ze Sławkiem właśnie na kanale Meszy Człowiek, nie? To nie, no to jest po prostu, to jest celowa manipulacja, to nie jest błąd, nie? On nie może powiedzieć, że popełnił błąd, bo on zna prawdę i celowo pomawia inne osoby, żeby im zaszkodzić, przyjmując kłamliwą, fałszywą wersję dwóch chorych psychicznie ludzi. Nie? Wykorzystał dwóch chorych psychicznie ludzi, Hejcika i Barneya, do tego, żeby sobie nabić trochę wyświetleń, fejmu i nie wiem, czy zarobić. No zarobiłeś tylko kompromitację, nie? Bo ja się postaram, żeby takie hieny cmentarne i dziennikarskie, żeby było o nich głośno, nie? Że zakaz wstępu w ogóle do publicznych mediów, zakaz nadawania za takie kłamstwa dożywotni. No to nie jest cenzura, to jest ochrona po prostu ludzi przed dezinformacją, przed kłamstwem, nie? Przed manipulacją. Żeby w Polsce sądy działały normalnie, to coś takiego nie miałoby miejsca, no. Nie mogłoby mieć miejsca, bo bach, bach, szybkie stwierdzenie, że co jest prawdą, a co nieprawdą. Jeżeli coś nie jest nieprawdą, odpowiednie konsekwencje, nie? No a my mamy te wolne sądy, które są takie wolne, że to się wszystko ciągnie latami, nie? No i biega taki hejcik na przykład po świecie i wciska ludziom te kity dla wyświetleń. No bezkarnie tak naprawdę, nie? Bo co mu można zrobić? No do więzienia takiego śmiecia zamknąć nie można, bo lekarze zaraz stwierdzą, że właśnie, że on nie wytrzyma więzienia, nie? Co mu można zrobić? No, zamknięte leczenie. Cały czas mówią, że to nie jakiś pedofil, nie? Że tam dzieci nie gwałci, więc kolejka jest do szpitali ogromna na parę lat, więc nie ma dla niego miejsca. W Choroszczy jest taki specjalny oddział zamknięty do leczenia takich trudnych przypadków, tylko że te jego takie wybryczki, że on tam rzuci kebabem, stłucze lampę, to policjant napisze, że szkoda jest poniżej 700-800 zł, teraz jest ten próg, co jest wykroczeniem, a co jest przestępstwem, nie?
No i to tak leci, nie? A jeszcze też jest taka historia, że statystyki policyjne, nie? Policja niechętnie zajmuje się w ogóle jakimkolwiek przestępstwem. To niestety jak padniecie ofiarą kiedyś jakiegoś przestępstwa i będziecie próbować od policji wyegzekwować swoje jako obywatele prawa, żeby wam policja na przykład pomogła, schwytała sprawcę czy coś takiego, to się przekonacie, że policja działa na tej zasadzie, że zrobi wszystko, żeby tej sprawy nie przyjąć w ogóle, nie wciągnąć do ewidencji, nie nadać jej toku, bo to im pogarsza statystyki przestępczości i wykrywalności najczęściej, nie? Bo no w przypadku takiego hejcika co z tego, że nawet oni go tam skażą, jak on jest niepoczytalny, czyli to akurat lipa jest, nie? O, a to są największe korki tutaj. Jedziemy akurat do Urzędu Miasta. Zobaczcie, że się policja nie może przebić nawet, bo tu nie ma sygnalizacji świetlnej, nie? I tu o 16 w prawo, zobaczcie, jeden wielki korek się ciągnie. Także taka to jest też głupota i wariactwo przy korycie w zarządzaniu często miastem czy rządem, nie? Że często mitomani, kłamcy, oszuści się dorywają do koryta. Ciężko ich odkleić, nie? Bo właśnie nie działa wymiar sprawiedliwości. Policja, prokuratura, bo <laughs> oni są uzależnieni od tych ludzi przy korycie, nie? A poza tym taki jest klasyczna psychologia, nie? Że no i mówię jeszcze statystyka, nie? Po co on ma się zajmować czymś takim? Po co ma się zajmować? Ten stanął tam i zatkał całe skrzyżowanie. Nie potrafią jeździć na suwak. A ten jak oryginalnie tutaj sobie listewkę ozdobną powiesił za samochodem na klamce. No, mistrzu. Zaimponował mnie. Nie pamiętam, czy remont jeszcze parkingu jest, muszę sprawdzić, kurczę. Czy tam można już wjechać? Czy się już skończył ten remont nieszczęsny? Czy dalej jakiś objazd jest? No, znak jest. I co? O, można już wjechać na szczęście. O to. Dobra nasza. Parking zastawiony cały czas samochodami pracowników, nie? Nie ma miejsca dla interesantów. No tak to leci, no. O, jaka fajna Skoda Felicja, zobaczcie, kombi zielona i jeszcze jeździ na białych tablicach, eleganckie, klasyk, kurna. Wiecie, o, i kobieta za kierownicą. Powiem wam tak, jak ktoś ma właśnie prawo jazdy, to docenia różne ciekawe, dobre auta klasyczne, a jak ktoś jest jakimś tam przetrąconym bez prawa jazdy, albo nawet bywa taki z prawem jazdy, tam zlew jakiś Michałek Pedałek, to brak szacunku w ogóle, wynikający z głupoty, nie? Z braku rozsądku, z braku wiedzy i tak dalej, i tak dalej.
Takie to są właśnie, proszę was, historie. Przed wami taki budynek ciekawy, bo pierwszy w Białymstoku ma zielony dach tak zwany, czyli był poziom zabudowy określony, że nie mogą zabudować całej działki domem, tylko muszą zostawić trochę trawnika, zieleni, trawy. No to oni, żeby zabudowali całą działkę, tą trawę zrobili na dachu, nie? Trawnik, zieleń. No i tak obeszli trochę te przepisy. No ale przy okazji to tak się okazało, że to właśnie pierwszy dom w Białymstoku z takim rozwiązaniem. Dobra. Okej. Jeszcze chwilę musimy poczekać, bo 8 minut musi film się nagrać. Więc a to nie są łatwe tematy tutaj. Więc dobra, tu mam powerbanka, kabelek. Elegancko. No i co ja jeszcze wam tutaj powiem? No poczekajmy, poczekajmy, bo niektórzy ludzie jednak koniecznie chcą się dostać na zamknięte jakieś leczenie. Albo chcą się ośmieszyć w internecie, zbłaźnić totalnie na maksa, nie? Więc chociaż im się wydaje, że są gwiazdami internetu, nie? Taki hejcik na przykład z braku własnych sukcesów życiowych, nieudany piłkarz. Najpierw chciał udawać Meksykana, teraz chce zostać najważniejszą postacią na Szkolnej 17. Wiecie, moim zdaniem to taka trochę chora ambicja, bo chcieć zostać najważniejszą postacią na Szkolnej 17, czyli wśród osób chorych psychicznie, no to jak on ma taką ambicję, to nie wiem, czy on przemyślał temat, ale wariaci tak mają, że oni nie myślą, nie? Oni nie przewidują konsekwencji swoich działań. Oni po prostu działają pod wpływem emocji, a potem dopiero okazuje się, co z tego wyszło.